Sprzątanie podłóg to niekończąca się praca. Rozlane napoje, resztki jedzenia, błoto, zwierzęta. Jak nad tym wszystkim zapanować? Używamy brudnego mopa i brudnej wody, robiąc przy tym dodatkowy bałagan. Na kolanach szorujemy fugi i podłogi, stosujemy wiele środków chemicznych. I to wszystko na nic. Musi być lepszy sposób. No i jest! Przedstawiamy całkiem nowy H dwa O mop Ultra. Niesamowite urządzenie czyszczące, które łączy w sobie zdolność pochłaniania brudu oraz dezynfekującą moc pary wodnej, dzięki którym będziecie mogli w końcu bez wysiłku doczyścić swoje podłogi, ale również sprawić, że niemal wszystko w waszych domach będzie czyste. Para wodna dociera do brudu zgromadzonego w porach podłogi i zmiękcza go, aby bez problemu wchłonął się w nakładkę z mikrofibry. Po upraniu lub wymianie nakładki H dwa O mop Ultra jest znów jak nowy i gotowy do każdego sprzątania. H dwa O mop Ultra jest ultra lekki i niezwykle łatwo się nim manewruje. Ma dwunastometrowy kabel i można sprzątnąć nim dużą powierzchnię, bez odłączania go od gniazdka.
It's really light, it's really slim, and the head maneuvers really easily.
Jest naprawdę lekki i poręczny, a końcówką łatwo się manewruje. Ale to nie wszystko. H dwa O Mopa Ultra można łatwo przekształcić w niesamowite urządzenie do czyszczenia dywanów. Zamontuj tylko odpowiednią końcówkę i usuwaj brud, plamy oraz odświeżaj dywany, chodniki i maty. Ale to jeszcze nie wszystko. Odłączamy generator pary i już mamy wspaniałą ręczną myjkę parową. To nadal nie wszystko. jedenaście różnych końcówek umożliwia różne sposoby sprzątania. Na dodatek można nim również czyścić ubrania. Zestaw akcesoriów łatwo montuje się z tyłu H dwa O Mopa, także wszystkie końcówki są cały czas pod ręką. Jeśli potrzebujesz jeszcze większej mocy czyszczącej, zapytaj naszych konsultantów o niesamowitą nakładkę z mikrofibry. Ta rewolucyjna nakładka ma setki superchłonnych wypustek, które natychmiast wciągają wszelką wilgoć i brud. Jest to doskonałe uzupełnienie H dwa O Mopa Ultra.